Witajcie moi drodzy, Tomasz Sigurd z tej strony. W drugim odcinku vloga będzie zapowiadany drink, czyli wódka ze szklanką. Co nam będzie potrzebne? Ano, przede wszystkim szklanka oraz... A nie! Dzisiaj nie będzie wódki. W zamian za to będzie piwko. Ha! A znowu was wywiodłem w pole. Ale jako że wódeczkę to lepiej pić w towarzystwie, a piweczko można strzelić sobie samemu. Zrobimy sobie taką małą recenzję, mały teścik tego oto książęcego, tak, czerwonego lagera. Co zatem zostaje do roboty? Otworzyć i próbować. Zatem weźmiemy sobie, sfokusujemy. Tak. A mam nadzieję, że złapie nam fokus. I 3, 2, 1, lufa! Piękny dźwięk. Mamy szklankę. No, tu ładnie fokus. Mamy piwko. Tak. I uważajcie. A, patrzcie, jaka magia się dzieje. Okej. Czym jest w ogóle ten książęcy lager czerwony? Według źródeł mądrzejszych ode mnie, no bo musiałem sobie to gdzieś sprawdzić. Jest to lager warzony w stylu austriackiego lagera wiedeńskiego. We Wiedniu jeszcze nie byłem, ale w Austrii lagera piłem, także <laughs> coś tam wiem. No to chlub i zobaczymy, jak to smakuje. No miało być degustacyjnie, ale trochę mi się pić chciało. No to jeszcze raz. Generalnie tak. Piwko jest dosyć lekkie, słodkawe. Chociaż w sobie pewną goryczkę posiada, ale nie jest ona jakoś bardzo przebijająca się. No, piwo jest dosyć lekkie. Tu jak sprawdzam ma 4,9%, więc takie spokojne po obiedzie albo po pracy, co kto lubi.
Tak jak mówiłem, lekko słodkawe. Według producenta czuć nuty karmelu i tofi, no ale to ja bym tak specjalnie nie wierzył w to. Nie, natomiast jest przyjemne. Przyjemne do spotkania, do degustacji ze znajomymi albo właśnie po pracy. Także ja będę się rozkoszował, delektował. Tu mam jeszcze piwko. Tu mam tak zwaną no nie zagrychę, tylko zakąskę. No. Reksie. Dobra. Wasze zdrowie. Widzimy się w następnym odcinku.